Jesteśmy teraz w pobliżu węzła wodociągowego. Mam tutaj trzy, pod ziemią oczywiście mamy trzy zasuwy. Węzeł jest w kształcie, w kształcie litery T, czyli jak widzisz w linii poziomej między tym punktem a tym to jest sieć główna. Po środku mamy trójnik, oczywiście wszystko kołnierzowe. I odejście na nowy odcinek sieci. Będzie to sieć taka osiedlowa, powiedzmy. I oczywiście przy węźle wodociągowym musi być, muszą być tablice oznaczeniowe. Podejdźmy bliżej, zobaczmy. Litera Z oznacza zasuwa. Jak widzisz, jest w kształcie, jakby schemat jest w kształcie litery T. Tutaj mamy jeden przecinek osiem metra, odległość do zasuwy. Tu mamy odległość dwa przecinek jeden i też dwa przecinek jeden. I mamy F I sto, wszystko. Słupek wykonany jest akurat, ten słupek wykonany z rury P E, ze sto dziesięć jest dopuszczalne, więc tak wygląda słupek oznaczeniowy. Tutaj mamy węzeł. Na tej budowie jest przynajmniej sześć takich węzłów. Nie będę wszystkich pokazywał, wyglądają podobnie. I tyle chciałem w tym krótkim kawałku tobie, tobie opowiedzieć. Jesteśmy przy kolejnym węźle wodociągowym. Akurat tutaj jest jeszcze nieskończone. Same y, pokrywy obudowy nie są, nie są zabezpieczone czy obudowane y, płytą chodnikową. Nie ma też tu w pobliżu, jak widzisz, y, słupka oznaczeniowego z tablicami, czyli to, co w poprzednim kawałku widziałeś czy widziałaś, tą rurę czarną stojącą z tymi białymi tabliczkami. Tu tego nie ma. Robota jeszcze nieskończona, więc to będzie zrobione później. Ale tak to właśnie wygląda stan, powiedzmy, przejściowy. Tu jeszcze z boku pokażę Tobie hydrant. Mamy zasuwę.
I mamy hydrant. Jak widzisz, hydrant jeszcze trzeba będzie podnieść, bo nie ma tutaj tego połączenia, połączenia, które musi wystawać mniej więcej dziesięć do piętnastu centymetrów powyżej, powyżej terenu, więc to będzie jeszcze przerobione. No i to jeszcze w pobliżu mamy przyłącze, przyłącze do działeczki, też jeszcze nieskończone. To mamy dwa przyłącza w sumie. Czyli jedno odchodzi w jedną stronę, drugie odchodzi w drugą stronę. Tak to wygląda.